Co tam? Trzy minuty to idealny czas, żeby w sobotę rano chociaż wstać się nie chce, usiąść przy Bożym Słowie i posłuchać słów Pana Jezusa dzisiaj o namaszczeniu, powołaniu, wybraniu zarówno Saula na króla, jak i Mateusza na apostoła. Bóg, jak widzicie, nie wybiera ludzi takich, którzy są bez skazy, którzy mają nieskazitelną przeszłość, są idealni pod każdym kątem. Wybiera, namaszcza, obdarza łaską powołania, obdarza łaską Ducha Świętego i uzdalnia do podjęcia misji. Saul został wybrany na króla, chociaż zobaczcie, znamy historię, która się tam niedługo wydarzy i pewnie niedługo też będziemy czytali w czytaniach, ale Saul został wybrany i rzeczywiście przez Pana Boga namaszczony do tego, żeby został królem. Przychodzi do niego Samuel, którego też będziemy znali z tych różnych różnych czytań, cały czas ta jego postać się pojawia. Zobaczcie, jak wielki, wielki człowiek, właśnie widzący, słyszący od Pana Boga i znający duszę też Saula. Miał taki szczególny dar. Dzięki swojej bliskości od dziecka właśnie wzrastał przy Arce Przymierza, ale wiedział, że to nie Arka Przymierza jest Bogiem, tylko właśnie tam była obecność Boża. Odkrywał osobisty, rzeczywisty głos Pana Boga i dzięki temu potrafił tak pewne rzeczy rozeznawać. My też tak możemy. Yy, możemy być tymi, którzy będą potrafili Pana Boga rozpoznać, będą potrafili usłyszeć Jego głos, może nie zawsze tak fizycznie wręcz, jak miał to Samuel, ale będziemy mogli potrafili rozpoznawać. To, co mówiłem wam wczoraj, jeszcze raz dzisiaj powtarzam, zachęcam do tego, żeby czytać liturgię godzin, żeby czytać czytania z dnia, bo tam znajdziemy często odpowiedź Pana Boga na nasze, na nasze pytania. Żeby to zrozumieć, potrzeba namaszczenia Duchem Świętym. Saul też zostaje wybrany przez namaszczenie, zostaje tym namaszczeniem obdarowanym, żeby mógł spełniać władzę w imieniu Pana Boga. Potem się pogubił, bo nie zawsze to jest tak, że jeżeli dostaniemy namaszczenie, to potem z niego dobrze korzystamy, więc samo otrzymanie namaszczenia, samo wybranie nie oznacza jeszcze tego, że będziemy wierni Panu Bogu. Oczywiście ono nas do tego uzdalnia, możemy z tym współpracować. Jak Mateusz, który odkrył głos Pana Jezusa i poszedł za nim, zaczął coraz bardziej poznawać Jezusa, kroczył za Niego w Jego życiu, był Jego apostołem. Dzięki temu tak się napełnił słowem Jezusa, że napisał nam całą przepiękną Ewangelię, gdzie jest bardzo wiele też takich słów Jezusa, które w innych Ewangeliach tego też nie ma. Więc od nas zależy, mamy ten wybór Saul i Mateusz powołani przez, przez Boga po to, żeby być wybranymi, być tymi, którzy są namaszczeni. I od nas zależy, czy będziemy rzeczywiście jak Samuel, jak Mateusz przy słowie Jezusa, czy będziemy go słuchać. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby słuchać YouTube'ów, tak? Bo czasami możemy mieć takie podejście, że to, to jest istotne, żeby oglądać jakieś filmy. Nie, to nie o to chodzi. Mamy budować osobistą relację z Bogiem. Do tego was chcę zachęcić. Nie zachęcam was do tego, żebyście oglądali ten kanał, tylko po to, żeby zachę- zachęcam was do tego, żeby każdy z was osobiście na modlitwie uczył się słuchać głosu Pana Boga. Bo yy, można tak podchodzić troszeczkę, że jest jakiś Samuel, który mi mówi pewne rzeczy i to jest też prawda. Dobrze, że mamy jakichś takich różnych Samuelów, proroków, którzy nam głos Pana Boga objawiają, ale bez tego osobistego rozeznania, bez osobistej relacji z Bogiem yy, nie da rady. Zresztą może mamy też być takimi Samuelami, przez których Pan Bóg będzie mówił do innych. Jesteśmy namaszczeni przez chrzest, mamy namaszczenie olejem krzyżma przez chrzest i bierzmowanie. Niektórzy jeszcze przez święcenia, więc trzeba z tego korzystać, głosić Pana Jezusa, ale przede wszystkim sami Go słuchać. To jest najważniejsze. Słuchać, słuchać Boga i robić to, co On chce, nie to, co nam się wydaje za słuszne, ale to, co wynika z Jego woli. Kochani, najlepszej Wam soboty życzę, aby była słoneczna, mało smogowa, bo to w Polsce ostatnio dużo smogów krąży tak nad, nad krajem i, i tam truje nas wszystkich. No tutaj w Toruniu piękna pogoda, więc no, oby Wam też słońce świeciło dzisiaj jak najpiękniej. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem i pa!